Przyszła paka od szalonego farmera. Patrzę już, co mi tam wrzucił. Oprócz sera. Kurczę, zabezpieczona. Jakby przynajmniej sztabka złota była. A no, ale dobrze, dobrze. I tak, przysłał kartofelki. Topinambur. Zaraz spróbujemy, jak to smakuje. Coś tam może wrzucę w ogród, żeby sobie rosło. Jest serek. Czysty, biały i z pomidorami. Mój ulubiony. Przysłał jeszcze co to? Indywidual, indywidualna racja żywnościowa. Dzięki, Michał. Zaraz sprawdzimy, co tam się znajduje. Mięso z kaszą, konserwa, suchary, napój izotoniczny. Super. Chusteczki. Otworzymy, ale już nie na filmie. I patrz, patrzcie, co jeszcze. Ocet spirytusowy mi rzucił. Nie wiem po co. O, pięknie, szczelnie zamknięte. Co on odwala? Spirytus dziesięć procent kwasowości. Zimnych nóżek nie dał. A no, dobra, biorę się i próbuję, bo na pewno pycha. Serek, pierwsza klasa. Tu nawet specjalistka chciała się wypowiedzieć.
No, świetny serek, niesuchy, taki trzeba robić. Bardzo dobry. I zioła też świetne.
Tylko bardzo jeden ogromny minus.
No, mało.
Czuć malizną. Michał, następnym razem trzeba się bardziej postarać, nie wiem.
Pięć serków.
Z pięć kus jeszcze dokupić, czy co? <laughs>
Bo my zjemy do jutra.
Dzięki wielkie, Michał. Kurczę. Ser na wagę złota. Dwa małe kawałki. A i tak trzeba było czekać kawał czasu. Dlatego mówię, trzeba go oszczędzać i zachować na dłużej. Bo nie wiem, kiedy teraz dostanę, więc chcę go wykorzystać. Kroję go w kostkę i zaleję go olejem. O, wrzucę tutaj do słoiczka. Widać słoiczek, widać słoiczek też. Kosteczkę. I nie dość, że czekałem prawie dwa miesiące, to tylko dwa takie małe kawałeczki dostałem. Dlatego trzeba dobrze wykorzystać.
I tutaj jeszcze trochę tego. O. I oprócz te, oprócz serka czosneczek wkładam. Pyk. Przekroję go tam na cztery tylko. O, upchamy trochę. I jeszcze daję ostrą papryczkę. To jest pepperoni. Taką w całości. Poupycham, z, nie wiem, ze cztery, może pięć. Ostra jak nie wiem. I to lubimy. W ogóle, Michał, następnym razem trzeba zrobić yy, ser z papryczką ostrą. Będzie super. No i taki ser tutaj z tymi dodatkami zalewam oliwą do pełna. Oliwa z oliwek. Naturalna. Bez dodatków. Zalane do pełna. Odstawiamy, zamykamy, odstawiamy. A, tylko jeszcze uszczele założę. I taki serek postoi dłużej. Będzie można go spożywać. No niestety jest tak dobry, że znika w mgnieniu oka. O, tak to wygląda. On się trochę przegryzie, ta, ten czosnek, ta papryczka, więc ten serek też będzie taki bardziej ostry. A później można z niego robić różne rzeczy, dodawać go do sałatek, koreczki czy, czy inne jeszcze tam. O, ser. Pycha. Michał, rób więcej. Trzymajcie się na razie. Idą te paki, kurier nie odpocznie. Przyszła paczka od Tomatinki.
Adresu chyba nie widać. Eee, no, biorę się za otwieranie. Zobaczymy, co tam Tomatinka wymyśliła. Miała być tylko kartka. I tak wygląda ta kartka. Wielkie pudło. Już, już patrzymy, co tam jest. I otwieramy. Razem z młodym dzisiaj. Ja nie mogę. Kurkuma. Będziemy co robić z kurkumy? Nalewkę.
Ciocia przywiozła mi to!
O, ciocia mu cukierka przysłała. Ptasie mleczko. Pokaż, Natan, co tam masz. O, Mikołajki. Młody już się cieszy. Normalnie to Matinka brandy przysłała. Będziemy pić z Tomatinką razem. Czekolada. Poka, co to, Natan?
Kasa wielka!
Nie, to jakaś czekoladka. Dolar z mlecznej czekolady.
A to?
Kawunia. Ja nie mogę, cała paczka cukierków. Kartka, daj, przeczytam.
Ja przeczytam!
Ty jeszcze nie czytasz.
Jak to się otwiera?
Ferrero. Ale to Matinka zrobiłaś, młody otworzyć nie umie.
Tak.
Daj, najpierw ja przeczytam, zobaczymy, co tam ciocia napisała.
Proszę.
To Matinka chyba mogę czytać. Drogi Mati, przesyłam ci trochę cukierków, aby święta były słodkie. Ciasteczka do kawusi, mam nadzieję, że pijesz kawę. Tylko kawę piję, nic innego. Znaczy jeszcze piję... Wiesz co. <laughs> Oraz coś dla twoich kurek, aby cały rok były zdrowe i niosły ci pyszne jajeczka. Zdrowych, spokojnych i radosnych świąt Bożego Narodzenia oraz szczęśliwego nowego dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Z podziękowaniami Tomatinka. Dzięki wielkie, Tomatinka.
Musimy tu...
O, młody już się dobiera do czekolady. Do dolarów.
Nie.
A w ogóle druga strona. I dołożyłam ci jeszcze milion. Tomatinka, ja to teraz będę bogaty. Dzięki wielkie za wszystko. Za tą pakę słodkości. Tyłek będzie rósł. Dobrze, że są tu jeszcze
Chcesz otworzyć dolary?
pomocniki, tu jeszcze samo. Już dolary otwiera.
Otwieramy dolary.
Otwieramy dolary, spróbujemy, czy dobre.
Nie mogę otworzyć!
Ale ciotka mu zrobiłaś problem, nie może otworzyć.
No
Nie, zdolniacha jest, da sobie radę. Dzięki jeszcze raz, Tomatinka, i wszystkiego dobrego. Hej. Młody już tutaj dolary wyjada.
nie widzę.
Też zjem jednego. Niech tyłek urośnie trochę na zimę.
Ja też mogę?
Możesz, poczęstuj się jednym. Chyba mama nie będzie krzyczała.
Mm.